Moja królowo, już tu są.
Cudownie. Możesz aktywować kamień. Nie możemy się doczekać, prawda? Jakże to musi być dla ciebie frustrujące. Wciąż na uwięzi. Taki bezsilny. Nadal. Ale nie obawiaj się. Oboje czekaliśmy tak długo, ale w końcu przekonasz się, na co mnie stać.
Aszara, władczyni Kaldorei, czyli nocnych elfów w czasach wojny starożytnych, a później królowa Nag, której podwładni nawiedzali różne rejony świata niemal w każdym momencie współczesnej historii Azeroth. Gdybym miał przygotować ranking najbardziej uwielbianych postaci uniwersum, wewnątrz samego uniwersum, nie wiem, czy byłby ktoś, kto mógłby pochwalić się większą sławą od Aszary. Nawet Sargeras, który był dosłownie bogiem dla demonów, okrutnym, bezlitosnym i karzącym każde, najmniejsze nieposłuszeństwo, nie cieszył się chyba tak wielkim oddaniem swych sług, a tam syndrom sztokholmski zapewne pojawiał się w najczystszej postaci. Nie, moi drodzy, nikt nie mógł dorównać poziomem uwielbienia królowej Aszarze. Sam jej tytuł był niewystarczający. Zresztą ani królowa, cesarzowa, imperatorka to za słabe w swym wydźwięku tytuły, a tych swoją drogą Aszara miała naprawdę wiele. Światło świateł, chwała swego ludu, umiłowane serce swego ludu, sama istota ideału, światło tysiąca księżyców, kwiat księżyca, córa księżyca. I zwłaszcza te ostatnie są tutaj istotne, ponieważ kaldorei, czyli nocne elfy, czciły boginię księżyca Elunę. Nadawanie Aszarze takich przydomków nadawało jej także boskiego charakteru i niemal równało z boginią. Tak, Aszara była prawdziwie ubóstwiana przez swój lud. Przesada? Ani trochę. Najlepiej poza przytoczonymi tytułami świadczy o tym nazwa stolicy ich imperium, Zin-Aszari, co oznacza dosłownie chwałę Aszary.
Oraz także otaczającej ją krainy, Aszary po prostu. Ale oczywiście nie było tak zawsze. Kiedyś stolica elfów nosiła nazwę Elundris, co oznaczało oko Eluny. Jednak kaldorei z miłości do swej władczyni przechrzcili stolicę na Zin-Aszari. Wielu mogłoby to przecież uznać za bluźnierstwo na poziomie, no bo ja wiem, nazwania nowej linii batoników imieniem Jezusa Nazareńskiego czy wprowadzenia lokowania produktów w czasie mszy. Dzisiejszą komunię sponsoruje zakład fryzjerski Stanisław. Stań się modny! W piątki 25% rabatu na strzyżenie z myciem głowy. Módlmy się. Ale wśród nocnych elfów czegoś takiego nie było. Na szczęście. Wszyscy, przynajmniej według historycznych podań, byli zgodni. Czy Azshara była tak wspaniałą władczynią? <laughs> Ależ skąd? Była po prostu olśniewająco, wręcz magicznie piękna. Była najpiękniejszą ze swego rodzaju, a z niej samej biła tak wielka charyzma, że nie jeden elf padłby przed nią na ziemię, żeby po nim stąpała, gdyż zbyt zazdrościł ziemi, którą ta dotykała swymi stopami. Tak, tak, wiem, teraz Azshara ma w tym temacie mocną konkurencję w postaci Xal'atath. Oraz oczywiście tego, że później swe kształtne odnóża zamieniła na macki, ale o tym później. Dodatkowo Azshara miała złote oczy, co było niezwykle rzadkie u elfów, a co według ich wierzeń zwiastowało takiej osobie wspaniałą przyszłość. Dzień jej koronacji był prawdziwym świętem. Ha! Dzień, dnie, bo uroczystość trwała wiele dni, w czasie których świętowano i składano swej władczyni przeróżne podarki. Co zaś się tyczy jej charakteru, Azshara dobrze znała swoją wartość i uważała, że na całym świecie nie ma nikogo godnego jej ręki, ba, że cały świat nie jest godzien jej osoby. Marzył jej się idealny świat, jedynie dla najpiękniejszych elfów, dla prawdziwej elity. Skąd więc ta miłość jej ludu? Była bardzo powierzchowna i oparta na jej wyglądzie i charyzmie oraz zapewne na wielu, wielu legendach tyczących się jej osoby, bowiem do pałacu królowej dostęp miał jedynie jej dwór, wspomniana elita, która zaczęła nazywać samych siebie elfami wysokiego rodu, czyli queldorei. Pierwszym spośród nich był arcymag Xavius, który zaskarbił sobie sympatię królowej już pierwszego dnia jej panowania, ofiarowując jej bogato zdobione magiczne berło. Wręczając swój podarek zapewnił ją, że dopóki trzymać będzie berło blisko siebie, przyniesie jej ono dobrobyt i wielką władzę. I tak też się stało. Pałac Aszary znajdował się nad brzegiem Studni Wieczności.
Wielkiego zbiornika czystej energii magicznej, wokół którego urosła cywilizacja nocnych elfów, jak i same elfy jako gatunek. Królowa i jej dwór z czasem uzależnili się od magicznej mocy, czerpiąc coraz bardziej z nieskończonego źródła. Azshara wykorzystała do tego swe berło, umieszczając w nim kroplę cudownych wód studni, a to spotęgowało moce artefaktu. Dzięki niemu Azshara emanowała cudownym blaskiem, branym przez wielu za oznakę boskości i wydawała się jeszcze piękniejsza. Mogła nawet manipulować swym wiekiem, nie starzejąc się, a wręcz wyglądając na młodszą. Przede wszystkim jednak berło dawało Aszarze władzę nad wodami wszelkiego rodzaju, rzekami, morzami, oceanami, a także zamieszkującymi je stworzeniami. Dlatego też nazwała je Sharas'dal, berłem przypływów. Azshara użyła jego mocy w budowie zapierającej dech w piersiach świątyni Eluny, Latar Lazar, kształtując opływające je strumienie, formując jeziora, a nawet nakazując zamieszkującym je rybom układać się w zawiłe wzory. Mocą berła okiełznała nawet morskiego olbrzyma, nakazując mu być ozdobą jednego z akwenów i wykonywać sztuczki ku uciesze nocnych elfów. Niestety, jak wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, a quel'dorei coraz głębiej sięgali do wód studni. Jej wody, jaśniejące kiedyś błękitem energii tajemnej, pociemniały, aż od chaotycznej magii elfów stały się zupełnie czarne, a ich emanację energii dało się odczuć nawet w wypaczonej otchłani, wymiarze demonów, w którym przebywał Sargeras. Upadły tytan, który od eonów szukał sposobu, by dotrzeć na Azeroth i ogarnąć ją swym spaczonym ogniem. Przemówił do arcymaga Aszary, Xaviusa, objawiając mu się w snach, a następnie również samej królowej, podając się za Boga i obiecując jej spełnienie wizji idealnego świata. Azshara była przeszczęśliwa, w końcu znalazła kogoś godnego jej ręki – Boga. Jednak dla sprowadzenia jego pełnego majestatu potrzebny był portal, ogromny portal godny Boga. Azshara oddelegowała do tego zadania Xaviusa oraz najzdolniejszych magów queldorei, jednak dla polepszenia wyników i jako awangardę swych sił Sargeras przesłał do Kalimdoru niewielką armię demonów, szybko jednak zwiększając ich szeregi. Azshara była zachwycona pokazem sił i nic sobie nie robiła z faktu, że demony niemal od razu zaczęły rzeź elfów poza murami pałacu. No cóż, tworzenie nowego obrazu świata nie było prostym i przyjemnym zadaniem, a nic tak dobrze nie oczyszcza starego jak ogień. Azshara patrzyła jednak na to z prawdziwym zapałem, niczym szrekowy Lord Farquaad,
Zapewne wielu z was zginie, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Oczywiście nocne elfy poza murami pałacu nie czekały niczym owieczki na rzeź i ci z doświadczeniem wojskowym zaczęli organizować ruch oporu skupiony wokół lorda Kurtarosa Kruczego Szpona, czyli Kurtarosa Ravencresta. Jednak walka o własne życie, a potem o przetrwanie ich rasy, a następnie całego świata nie było jedynym powodem złapania za broń. I również tutaj dała o sobie znać miłość do Azshary. Siły Kaldorei rzuciły się do walki i parły w stronę pałacu dla swej królowej, święcie wierząc, że nie ma ona nic wspólnego z całym zamieszaniem i jest jedynie więźniem demonów. Nawet gdy prawda wyszła na jaw, na pewno wielu z nich nie mogło jej do siebie przyjąć. Jednym z tych, którzy rozumieli sytuację, był elfi szlachcic z Ashuny, książę Farondis. Rozumiał on, że kluczem do zakończenia inwazji jest Studnia Wieczności. Dlatego postanowił zniszczyć ją przy pomocy jednego z filarów stworzenia, kamienia przypływów Golganeta. Filary stworzenia były pradawnymi artefaktami, które tytani ofiarowali swym tytanicznym strażnikom, by te wsparły ich w naprawianiu świata i zaprowadzaniu ładu na Azeroth po wojnie z Czarnym Imperium. Niestety jeden z ludzi Farondisa, elf o imieniu Vandros, doniósł o wszystkim Azsharze, a ta w przypływie gniewu uderzyła w księcia i jego świtę. Aszara rozbiła kamień przypływów, przeklinając zarówno księcia i jego lud, jak i całą krainę. Magiczny wybuch zabił elfy, ale tylko po to, by za chwilę przywrócić ich do życia jako zjawy skazane na wieczną tułaczkę po krainie. W pewnym momencie wojny do pałacu Azshary przybył Illidan Burzogniewny, czyli Illidan Stormrage, ofiarowując jej swe usługi. Sargeras przyjął go na służbę, obdarzając go potężnym, ale strasznym darem. Wypalił mu oczy, dając możliwość dostrzegania wszelkiej magii oraz naznaczył jego ciało spaczonymi tatuażami, które zafascynowały Azsharę. Pomimo starań demonów, nocne elfy nie dawały jednak się tak łatwo pokonać. Walczyły ze wszystkich sił, a ich szeregi zasiliły inne śmiertelne rasy, a potem nawet półbogowie i smoki. Pierwszy portal został zniszczony, co doprowadziło do wysłania na Azeroth Archimonda. Pod jego dowództwem i przy użyciu przejętego potężnego artefaktu, smoczej duszy, zaczęto formować kolejny portal. Ostatni etap wojny był prawdziwie niszczycielski. Obie strony walczyły ze wszystkich sił, a kres wszystkiemu położyło zapadnięcie się w sobie studni wieczności, która przemieniła się w wielki wir i rozerwała wielki kontynent Kalimdoru. Zanim to się stało, delikatna Aszara, którą chciano nosić na rękach, pokazała swą prawdziwą siłę. Owszem, już wcześniej była o tym mowa, ale tym razem mogli jej potęgę ujrzeć nawet władcy Legionu, gdy Mannoroth, przywódca lordów otchłani, Prawa ręka Archimonda, wielki brutal i utalentowany czarnoksiężnik, zaczął grozić królowej. Ta bez żadnego gestu czy wysiłku obezwładniła demona. Przy jej potędze Mannoroth nic nie znaczył. Pokonać mógł ją jedynie Archimond. I kto wie, może gdyby sprawy potoczyły się inaczej, Eredar starłby się z elfką, żeby ukarać jej bezczelność, bo oczywiście ślub z Sargerasem był jedynie czczą obietnicą, ale wszyscy mieli inny problem na głowie. Szalejące żywioły zawładnęły okolicą. Demony zostały w większości wessane z powrotem do wypaczonej otchłani, a znajdujący się u wybrzeży studni pałac Aszary razem z przylegającymi do niego ziemiami zalała woda, ściągając na dno oceanu. Aszara użyła swego berła, by powstrzymać wlewającą się do komnat wodę, ale rozumiała, że długo jej nie utrzyma. Uwolniony żywioł był zbyt potężny nawet dla niej. Gdy magiczna bariera pękła, a woda wypełniła płuca Aszary, ta usłyszała z morskiej głębiny głos. Był to przedwieczny Bóg N'Zoth, który zaoferował jej ratunek w zamian za uwolnienie go z jego magicznego więzienia. Pomimo czyhającej nieuchronnej zagłady i straszliwej śmierci, Aszara nie zapomniała o swej dumie. Nie błagała swego dobroczyńcy o ratunek, ale zaczęła się z nim targować. Nie miała zamiaru stać się niewolnicą czy służką, ale królową. Nie miała zamiaru wykonywać rozkazów N'Zotha, ale stać u jego boku jako równa z równym. Przedwieczny Bóg nie był zadowolony z jej odpowiedzi, ale też nie miał wyboru, a ona dobrze o tym wiedziała. Przyjął zatem ofertę królowej, przemieniając ją i jej dworzan w morskie potworności, w nagi. Z okrzykiem bólu nocne elfy poczuły, jak ich stawy naginały się pod nienaturalnym kątem, kości łączyły lub zmieniały kształt. Nogi przeobraziły się w wężowy ogon, włosy w narośla i skrzela. Niektórym wyrosły macki, a innym dodatkowe ramiona. Aszara przestała być piękną elfką, ale też nie wydawała się przejęta swą przemianą, skupiając się bardziej na otrzymanej potędze. Na dnie oceanu nakazała swym nagom budowę ich stolicy, Nazjataru. Z pomocą swego berła poszerzała swą morską domenę, ale też coraz częściej pozwalała używać go swym służkom, by zniewalały okoliczną florę i faunę. Chociaż znalazła się na dnie oceanu, nie porzuciła swego marzenia utworzenia idealnego świata. Skoro utraciła swe imperium Kaldorei, postanowiła stworzyć nowe i jeszcze potężniejsze królestwo. Mimo to, że przez kolejne tysiąclecia odnotowywano obecność nag Azshary w różnych rejonach świata, jak na przykład ich walki z wrykulami, którzy stali się drastami w Kul Tiras, nagi powróciły na pełną skalę dopiero we współczesnych czasach, nękając na przykład trole z plemienia Mrocznej Włóczni, czy wspierając łowcę demonów Illidana Burzogniewnego w jego kampanii przeciwko królowi Liszowi.
Nocnego elfa wsparły wtedy nagi pod wodzą jednej z zaufanych służek Aszary, Lady Vashj, która jeszcze w czasach sprzed rozbicia była tak oczarowana swą królową, że próbowała naśladować ją we wszystkim, co ta robiła. Pozostawała jednak, co oczywiste, jedynie brzydszym i znacznie skromniejszym odbiciem swej królowej. Już jako morska wiedźma Vashj wsparła Illidana, ale robiąc to wykonywała jedynie polecenia przedwiecznych bogów, którym nie w smak było dojście Ner'zhula do władzy, a liczył się dla nich przede wszystkim chaos, który mógłby pomóc im odzyskać wolność. W czasie tych wydarzeń jednak nie było nam dane ujrzeć Aszary, no chyba że jej podobiznę wykutą w posągach w podniesionych z morskiego dna ruinach Kaldorei wraz z grobowcem Sargerasa. W kolejnych latach doszło do prawdziwej inwazji Nag, co zapowiadało powrót samej Aszary. Tak też się stało. Siły Aszary przypuściły zmasowany atak na Mroczne Wybrzeże, czyli Darkshore, by odciągnąć arcydruida Malfuriona Burzogniewnego od świętej góry Hyjal, którą Aszara gardziła jeszcze za swego elfiego życia. Królowa wypowiedziała też wojnę jednemu z władców żywiołów, Neptulonowi, ponieważ jedynie on stał jej na drodze, by w pełni zawładnąć oceanami i morzami. Jej dążenia popierali oczywiście przedwieczni bogowie, bo z wodami pod ich kontrolą zdołaliby sparaliżować ruch między kontynentami i mocno osłabić wszystkie frakcje planety. Pewnie dostalibyśmy przy tym jakieś epickie rozszerzenie czy łatkę, ale Blizzard, nie mogąc poradzić sobie z podwodną mechaniką świata, uciął łańcuszek zadań z pojmanym Neptulonem, ograniczając się jedynie niestety do skromnego lochu. Aszara daje o sobie znać również w czasie ostatniej inwazji Płonącego Legionu, powracając, by zdobyć odtworzony kamień przypływów Golganeta, którego potrzebuje do zrealizowania swoich mrocznych planów. Królowa proponuje nawet sojusz przeklętemu przez nią przed wiekami Farondisowi, licząc, że po tysiącleciach tortur będzie skłonny do współpracy. Słysząc jednak, że w zamian za zdjęcie uroku ma oddać jej pokłon, książę odrzucił ofertę i stanął po stronie obrońców Azeroth z Przymierza i Hordy. Królowa nie dawała jednak za wygraną i jej siły na krótką chwilę przejęły artefakt, co pozwoliło przywołać im w oku Aszary awatara jej gniewu. Ten został pokonany przez awanturników, jak zresztą wielu przeciwników przed nim. Królowa oczywiście nie miała w zwyczaju łatwo się poddawać. Gdy czegoś pragnęła, musiała to dostać. Nie porzuciła planów zdobycia kamienia Golganeta, cierpliwie czekając. Gdy Płonący Legion poniósł ostateczną porażkę, a Sargeras został uwięziony przez swych pobratymców, siły Przymierza i Hordy zapomniały o filarach stworzenia użytych w grobowcu Sargerasa do zapieczętowania portalu do wypaczonej otchłani.
Teraz, gdy już nie były potrzebne, były słabo chronione i to pozwoliło Azsharze w końcu sięgnąć po swoje. Zanim jednak to uczyniła, jej siły ponownie naprzykrzały się frakcjom. W czasie bitwy o Azeroth Azshara dzięki swym mocom zmieniła pieśń oceanów z łagodnej na chaotyczną i pełną agresji. Spętała również myśli lorda Colma Stormsonga, który przewodził mędrcom przypływów z Kul Tiras, czyniąc z niego swego sługę. Doprowadziła tym samym do uwięzienia całej wielkiej kultirańskiej floty, która powoli była kierowana do jej domeny, by móc całkowicie nią zawładnąć. Nasłała też kolejnego ze swych żywiołaków, dumę Azshary, by zrównał z ziemią Fort Delin. Na szczęście emisariusze Przymierza pokonali zarówno żywiołaka, jak i lorda Stormsonga, pozbywając się zepsucia w szeregach mędrców, a Jaina Proudmoore z pomocą wisiorka swego ojca, lorda admirała Delina Proudmoora, uwolniła flotę spod klątwy Azshary, pozwalając im wrócić do domu. Oczywiście królowa Azshara nie zapomniała też o hordzie. Jej nagi wspierały trole po stronie proroka Zula w ich pracy dla krwawego, przedwiecznego boga G'Huna. Czas powrotu Azshary na pełną skalę był już blisko. Nagi królowej od lat przeszukiwały wybrzeża krain w poszukiwaniu pradawnych artefaktów, a teraz zaczęły również porywać mieszkańców powierzchni i ich zniewalać. Królowa nawiązała też pakt ze zdrajczynią z Kul Tiras, Lady Priscillą Ashvane, która wyposażyła nagi w azerytową broń. Przede wszystkim jednak Azshara zdobyła upragniony kamień Golganeta, zabierając go do swej podwodnej stolicy Nag, Nazjataru. Z jego pomocą przeszła do kolejnego etapu planu. Gdy kultirańska flota ścigała okręty hordy, na pokładzie których był m.in. Nathanos Herold Plagi, czyli Blightcaller, transportujący sztylet Czarnego Imperium Xal'atath, moment gdy flota zbliżyła się do granic domeny królowej Nag, Azshara wyzwoliła moce filaru stworzenia. Energia kamienia wystrzeliła z morskiego dna aż do nieba, odsłaniając podwodne miasto. Nagle przed okrętami obu frakcji rozwarła się głęboka przepaść, ale było już za późno na zmianę kursu. Okręty spadły w dół, roztrzaskując się w krainie Nag. Horda utraciła tylko parę okrętów, ale przymierze poniosło znacznie większe straty. Wielu zginęło w czasie upadku, niektórzy zostali wzięci w niewolę, ale część zdołała uciec. Wśród nich Lor'themar Theron, Jaina Proudmoore i Genn Szarogrzywy. Chociaż nagi miały przed nimi miażdżącą przewagę liczebną, czempioni zdołali odzyskać kamień Golganeta i wkroczyć do wiecznego pałacu Azshary, by po przebiciu się przez zastępy jej lojalnych sług stanąć do walki z samą królową.
Wszystko jednak odbyło się zgodnie z planem Aszary. Królowa specjalnie sprowadziła swych nieprzyjaciół do miejsca zwącego się kręgiem gwiazd, by dopełnić swej części umowy i uwolnić przedwiecznego boga N'Zotha. Krąg gwiazd był bowiem wykutym przez tytanitów więzieniem przedwiecznego. Żeby go jednak uwolnić, Aszara potrzebowała potężnego artefaktu, który był w posiadaniu czempionów, naszyjnika nazywanego Sercem Azeroth. Gdy ci zorientowali się w jej planach, było już za późno. Moc naszyjnika została wyssana i użyta do przerwania magicznych okowów trzymających N'Zotha na uwięzi. Zanim osłabiony Bóg uciekł, zabrał sobą pobitą Aszarę. Udał się z nią wprost do swego sennego wymiaru, do miasta Ny'alotha. Zamiast nagrodzić królową Nag za jego uwolnienie, N'Zoth nakazał swemu słudze, mrocznemu inkwizytorowi Ksaneszowi, poddać ją torturom. Czy było to spowodowane wcześniejszymi porażkami, pobiciem przez czempionów, czy planowaną zdradą? Nieważne, bo faktycznie Azshara planowała zdradzić i zabić N'Zotha. Może i był bogiem, ale najsłabszym wśród przedwiecznych, co budziło wzgardę u Aszary. Nie wierzyła też w obiecane jej partnerstwo i nie chciała z nikim dzielić swej władzy. Dlatego też planowała użyć zdobytego po katastrofie statków Hordy sztyletu Xal'atath do zabicia N'Zotha, ale czempioni pokrzyżowali jej plany. Jednak gdy ci wkroczyli do przebudzonego miasta i odnaleźli Aszarę, ta w zamian za zwrócenie jej wolności obiecała przekazać im sztylet. Nie czekała jednak na efekt starcia z N'Zothem. Odeszła przez otwarty portal, udając się zapewne do swych nag, które już szykowały własne podziały jej porzuconą domeną. Nie wątpię jednak, że Aszara szybko przywołała ich do porządku i już wolna od przedwiecznych bogów zaczęła układać kolejny plan swego powrotu. Podobnie jak było z Kael'thasem, to nie była żadna porażka, jedynie taktyczny odwrót w celu przegrupowania sił. O Aszarze na pewno dane nam będzie jeszcze usłyszeć, a kto wie, może po bardzo udanej mechanice nowego smoczego lotu Blizzard odważy się też na zaprojektowanie na nowo podwodnych podróży. I wtedy powrócimy raz jeszcze na morskie dno i do Nazjataru, ale tym razem już na pełną skalę. Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a I możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.